Włoch jak się nudzi, idzie wiercić nowe tunele.
Zanik sygnału G P S.
E, we Włoszech e, jest grubo ponad tysiąc kilometrów tuneli, setki tuneli. E, często już te stare tunele się totalnie rozpadają, to Włosi wiercą nowe tunele i z dwupasmowych robią trzy albo e, trzy pasy i plus awaryjny, zależy. Tu akurat mamy tunel osiem siedem kilometra. Są też takie dziesięcio-, jedenasto-, dwunastokilometrowe. Także Polska miała szczyt możliwości i radości, jak otwarli tam około trzykilometrowy tunel na Zakopiance. Zapraszam do, do Włoch. Tu jest akurat autostrada A jeden. Tu chyba na tej A jeden są najdłuższe tunele. Także piękny kraj. Totalne inwestycje. Nie tak w Polsce, że nadal inwestujemy trzy miliardy, kolejny rok trzy miliardy w propagandę T V kolejnej partii, setki milionów w pro, to już nie propagandę, tylko setki milionów w pedofilii w sutannach. Także cudownie, cudownie. Ciekawe, czy, czy Karol coś zmieni. Jak myślicie? Piszcie w komentarzach. Także bez ściemy. Naprawdę mega inwestycje. Jak już chyba w poprzednim szorcie mówiłem jakimś tam, że w Unii Euro-, w krajach Unii Europejskiej są po prostu przepotężne inwestycje. Także jeszcze raz zadaję pytanie, gdzie jest ponad siedemset miliardów złotych, które Polska dostała z budżetu unijnego. Może gdzieś u Was jakieś potężne inwestycje są. Piszcie w komentarzach. Tutaj często jak policja jedzie, to nikt nie zwraca na to uwagi, nikt nie zjeżdża. Każdy ma to w dupie. Tak jak to widać na załączonym obrazku. Jedź se, mrugaj mnie to Tito. To te tunele są dobre, jak są duże upały, bo przynajmniej klima zaczyna dobrze działać. Tyle, że policja se mruga, kolorowo w tunelu się zrobiło, ale nikt na to nie reaguje.
Najdłuższym tunelem jechałem w Austrii, to było ponad piętnaście kilometrów, są chyba jeszcze dłuższe. Także jesteśmy kilkadziesiąt lat do tyłu e, podług wielu krajów Unii Europejskiej. Nie mówię tutaj na przykład o Węgrach, nie wiem, Rumunii, Bułgarii, bo to jest ten sam poziom, albo jeszcze gorszy niż Polska. To są kraje, w których liczy się napchanie kabzdy sobie i znajomym, a nie inwestowanie w społeczeństwo. Trochę długi ten tunel, nie? To już jedziemy. Za chwilę będzie pięć minut. Pewnie jeszcze chwilę to potrwa. Jakim wy żeście jechali najdłuższym tunelem? Możecie napisać. Jeżeli ktoś obejrzy do tego momentu, mu się nie znudzi ten tunelowa jazda. Na przykład chociaż za te trzy miliardy, co wydajemy na propagandę T V polityczną, inwestować co roku, to jest po prostu przepotężne inwestycje by można zrobić. Ale po co? Przecież lepiej, lepiej nabić prezesowi jakiemuś znajomym kapsle, powymieniać stołki, jak kolejna partia przychodzi. Jakie piękne Maserati. Tak, to na którymś szorcie teraz wstawiłem, to z tunelu w tunel się wjeżdża. Tutaj akurat taki krótki, ale za chwilę na pewno będzie kolejny kilka kilometrowy.
Co najlepsze, jak się jedzie przez tunele, to jest mega małe spalanie, tym bardziej, że tu takie długie tunele wychodzą. Także taki dobry pomysł na, na to, żeby porobić więcej tuneli. Albo jakieś przepotężne osłony na przepotężne osłony nad autostradami. Pozdrawiam i do usłyszenia.